Szanowni Państwo, tablica piętnastu sekund e, powędrowała e, już e, w górę. E, drugi wyścig klasy M X jeden e, B I C e, i za chwileczkę e, zaczynamy M X Poland kropka T V. Jedziemy!
No i widzimy, że ponownie na prowadzenie wysuwa się Wojciech Borkowski. To on powinien wchodzić jako pierwszy w pierwszy zakręt. Tak jest. Holeshot należy do Wojtka i zobaczymy za nim numer trzysta cztery, dwieście cztery Kacper Matecki, czyli ponownie mamy tą samą walkę. Szybszy Matecki z tyłu, Wojciech Borkowski ma co robić, broniąc się przed jego atakami. Mogliśmy to oglądać w pierwszym wyścigu i będziemy mogli oglądać to ponownie.
No widać, że kapitalnie startuje ta e, maszyna e, właśnie Wojtka Borkowskiego. No trzeba przyznać, że świetnie, świetnie radzi sobie e, po starcie. No zobaczymy, jak długo tym razem uda się e, prowadzić. Oczywiście życzymy, e, żeby udało się prowadzić jak najdłużej. No ale jako komentatorzy musimy być bezstronni, więc jeżeli e, tylko Kacper Matecki znajdzie miejsce do ataku, to również e, nie krępuj się, e, Kacper, rób swoją robotę.
No wydaje mi się, że to może być ta magiczna bramka startowa, o której mówiłeś. Nie wiem, czy zapisałeś sobie jej numer, żeby podać reszcie zawodników z kolejnych wyścigów, ale ewidentnie jest ona szczęśliwa, jest ona bardzo szybka, bo znowu Wojciech Borkowski dyktuje tempo wyścigu z pozycji lidera, ale teraz daleki skok Kacpra Mateckiego, no i ma zamiar powtórzyć wynik z pierwszego wyścigu.
No właśnie, mamy znowu szerszego lidera na ekranach. Pięknie tutaj widzimy, a, że buduje sobie delikatną e, przewagę. No nie jest w stanie od razu Kacper Matecki wrzucić e, kolejnego biegu i atakować e, swojego rywala, ale przypomnijmy, że zarówno w wyścigu pierwszym, jak i w kwalifikacjach to właśnie Kacper Matecki dysponował e, lepszym czasem. Także zobaczymy, jak e, potoczy nam się e, ten wyścig. piętnaście minut plus dwa okrążenia, e, także sporo, sporo czasu e, panowie mają, aby tutaj pokazać nam, co potrafią i zrobić show dla Państwa przed telewizorami.
No i właśnie dojeżdża nam lider do końca pierwszego okrążenia i zaraz zobaczymy pełną kolejność, zobaczymy różnicę na mecie, tylko osiem dziesiątych sekundy przewagi nad Mateckim, także Borkowski ma co robić, będzie musiał odpierać te ataki, no bo Matecki wiemy doskonale, że nie będzie czekał, nie będzie próżnował, zresztą już to robi, zupełnie inna linia przejazdu, musi szukać miejsca, wiadomo, że jadąc koło w koło za zawodnikiem przed nami, jedyne co możemy robić, to stukać go właśnie w oponę i liczyć, że się przewróci, a tymczasem Matecki próbuje wziąć sprawę w swoje ręce, znaleźć sposób, znaleźć jakąś dobrą linię przejazdu i wyprzedzić Borkowskiego, ale teraz udało się Borkowskiemu zbudować kilka długości motocykla przewagi i powinien tutaj nam przez te pierwsze okrążenie spokojnie wieść prym.
No właśnie e, wyglądało, jakby przez chwilę e, Wojtek e, dysponował lepszym e, czasem okrążenia i odskakiwał e, Kacprowi, no ale Kacper natychmiast odbudowuje się i zaczyna jechać troszeczkę, troszeczkę szybciej. No tutaj będzie na pewno w grę wchodziło zmęczenie. No widać, że już mocno wybity ten tor. Widać, że wymaga on dużo więcej pracy od zawodników, dużo więcej balansu ciałem, który oczywiście kosztuje energię, której już nie jest aż tak dużo po pierwszym wyścigu. Każdy z nich posilił się na pewno w okolicznych tutaj barach przyjezdnych grochówką czy może inną fasolówką, która miała im pomóc zebrać energię przed wyścigiem drugim. Widziałem, jak Eliasz też raczył się zapiekanką podczas tej krótkiej przerwy i mówił, że ona pomoże mu tutaj komentować dla Państwa dalej. Także myślę, że zawodnicy brali przykład ze swojego kolegi i robili dokładnie to samo.
No mam nadzieję, że nie brali ze mnie przykładu, bo zdecydowanie nie jest to jedzenie wyścigowe, ale trzeba było zatkać żołądek, żeby móc tutaj przyjąć tą potężną dawkę emocji w drugiej części dnia, w drugiej części wyścigów. No i widzimy, Kacper Matecki zdecydowanie musiał zjeść coś lepszego. To była jakaś pasta, żeby go fasta, jak to mawia Antonio Cairoli. I widzimy tutaj po wewnętrznej Borkowski, a Matecki zbiera prędkość po zewnętrznej, żeby spróbować tutaj ataku na pozycję lidera, ale cały czas kilka długości motocykla nie jest w stanie Matecki wyjechać na tyle blisko Borkowskiego, żeby go gdzieś zaatakować, gdzieś spróbować pokazać łokieć, wypchnąć go z wewnętrznej kolejny i objąć prowadzenie. Ale teraz najszybsze odkrążenie. Kacper Matecki, dwie minuty dziewięć sekund. Michał, sprawdź proszę, czy tutaj mamy prawdziwe informacje.
Tak jest, dwie minuty dziewięć sekund, pięćset sześćdziesiąt sześć, ale Wojtek Borkowski również dwie minuty dziewięć, tylko że osiemset to dosłownie trzy dziesiąte sekundy różnicy, więc nie jest to duża różnica, ale zobaczcie Państwo, że już jadą koło w koło. No szykujmy się, ostrzymy zęby na tą walkę, bo będzie się działo już za parę chwil. No nie wiem, czy już się nie zdecyduje na atak, nie bardzo przytomnie tutaj Borkowski jednak pilnuje tych wewnętrznych, na pewno słyszy cały czas motocykl swojego kolegi, na pewno też Matecki obserwuje Borkowskiego i zastanawia się, gdzie zaatakować. No ma swoje szybsze momenty, ma też momenty odrobinę wolniejsze, no ale widać, że w tym wyścigu Matecki nie ma tak łatwego zadania jak w wyścigu pierwszym. Przypomnijmy, że w wyścigu pierwszym dosyć szybko uporał się ze swoim rywalem i potem pewnie prowadził przez większą część.
Może właśnie to zmiany w ustawieniach Motocykla Borkowskiego pozwalają mu utrzymywać lepsze tempo, pozwalają odpierać ataki Mateckiego. No musimy pamiętać, że tak naprawdę jazda motocyklem, że motocross w ogóle jest to sport, który wymaga nie tylko doskonałego przygotowania fizycznego samego siebie, ale również przygotowania właśnie motocykla pomiędzy wyścigami. Tak naprawdę nie jest dużo czasu, żeby móc przygotować się do jazdy, no ale chcemy jechać teraz z naszymi liderami, bo tam trwa walka, tak jest, i wracamy do nich. Borkowski, Matecki, nie wiem, czy przeprowadzali jakieś zmiany w ustawieniach, ale wiadomo, nie możemy ustawić doskonale motocykla na cały tor. Musimy wybierać, czy chce sobie lepiej radzić właśnie na przykład na tej szybkiej sekcji zakończonej ostrymi dziurami na dohamowaniu, czy może jednak na tych głębokich kolejnach i dziurach podczas piaszczystych sekcji.
Teraz troszeczkę szybciej pojechał Wojtek Borkowski, dwa jedenaście ostatnie okrążenie i dwa dwanaście okrążenie Kacpra Mateckiego, więc cały czas ta różnica jest taka sama. Jedno okrążenie szybsze naszego lidera, jedno okrążenie szybsze naszego wicelidera, także wymieniają się tymi najszybszymi czasami ci zawodnicy. No i widać, że prowadzą tą rywalizację cały czas, cały czas widać, że Kacper nie ma łatwego zadania, przynajmniej nie tak łatwego jak w tym pierwszym wyścigu. Widzieliście Państwo teraz, jak tylne koło nie trafiło mu w kolejne i troszeczkę się uśliznęło. To oczywiście znowuż kosztowało parę dziesiątych sekundy, które zbierają się w sekundę, a potem, potem jest szansa zaatakować, kiedy te sekundy zbierają się w kilkadziesiąt sekund i zbliżamy się do swojego rywala.
No widzimy tutaj, każdy z zawodników próbuje nowych linii przejazdu, próbuje troszeczkę korygować tą, ten przejazd, żeby jak najwięcej dziur ominąć, pozostawić sobie jak najwięcej sił. A teraz widzieliśmy, jak tutaj właśnie na tym dohamowaniu zanurkował przód Borkowskiego, motocykl zatańczył od lewej do prawej. Na szczęście sił jest jeszcze dużo, ścisnął kolanami swoją, swoją maszynę nasz lider i utrzymał się na, można powiedzieć, na siodle, żeby kontynuować wyścig z pozycji lidera.
No i tymczasem dojechali już do pierwszych dublowanych zawodników. No i zaczynają się, szanowni państwo, schody. Oczywiście teraz bardzo szybko i sprawnie udało się zdublować, no ale zobaczymy, co się stanie, kiedy dojadą do większej grupy zawodników. Pojedynczo to nie ma problemu, ale kiedy znajdzie się trzech, czterech zawodników, to już może być troszeczkę gorzej. sześć i pół minuty do końca tego wyścigu, a nasi liderzy w tym momencie przeskakują linię startu mety i ja od razu będę mógł dla Państwa przedstawić czasy dwa trzynaście pięćset dwadzieścia osiem, dwa trzynaście osiemset, półtorej sekundy różnicy. No jadą po prostu idealnie tak samo, jadą dokładnie te same czasy. Widać, że żaden z nich nie jest w stanie wybudować większej przewagi, ani drugi nie jest w stanie się zbliżyć, więc tak naprawdę jadą cały czas to samo i się obserwują. Czy to będzie właśnie batalia sił? Zobaczymy, czy Wojtek Borkowski dysponuje takimi samymi siłami jak Kacper Matecki, bo oczywiście Kacper wcześniej wykazał się dużymi umiejętnościami i kapitalnie wygrał w wyścigu pierwszym.
Może tym razem Matecki czeka na końcówkę wyścigu, żeby spróbować zaatakować Borkowskiego, chociaż nie wydaje mi się, żeby taka była taktyka, no bo jednak Borkowski utrzymuje kilka dobrych długości przewagi, nie pozwala podjechać na tyle blisko Mateckiemu, żeby ten wywierał bezpośrednią presję. Wie, że nie zaatakuje go w żadnym z najbliższych zakrętów, ale też ma świadomość, że przed nimi coraz więcej dublowanych zawodników, że jazda pomiędzy nimi będzie coraz trudniejsza, że wręcz momentami będzie trzeba jechać slalomem, żeby mijać tych wolniejszych rywali. No i teraz kątem oka Borkowski zerknął, gdzie jest Matecki, jaką wybiera linię przejazdu, czy przypadkiem się nie zbliża.
No właśnie, e, tak to e, wygląda cały czas, e, ta walka e, trwa. No widzimy, że e, no nie walczą ze sobą bezpośrednio oczywiście, ale walczą e, z czasem. E, to jest bardzo, e, bardzo ważne, e, żeby e, łapać te tempo i próbować gdzieś tam znaleźć lepszą nitkę, gdzieś mniej dziur, bo zobaczcie Państwo już, jak głębokie są kolejne, e, jak wybite dziury na e, hamowaniach. No wygląda to naprawdę bardzo, e, bardzo źle. Ten tor już przeszedł wiele wyścigów i to widać, a zawodnicy muszą to wszystko przyjąć na nogi, na ręce. Oczywiście pomaga im zawieszenie motocykli, które ma przejmować te wibracje, te uderzenia, ale to nie wystarczy. To jednak musi potem zawodnik utrzymać ten motocykl w ryzach i zebrać troszeczkę tych sił na siebie, a te siły oddziałujące na, na zawodnika powodują, że odbierają energię tych zawodników, więc to wszystko łączy się ze sobą. Taki właśnie, szanowni państwo, jest motocross. Wielu zawodników klasy światowej mówi o tym przygotowaniu kondycyjnym, którego wymaga motocross. Często porównuje się to do najbardziej wytrzymałościowego sportu, czyli do M M A, i faktycznie te sporty mogą się tylko ze sobą równać, bo bardzo, bardzo ciężko i trzeba być świetnie przygotowanym fizycznie, żeby móc jechać motocyklem, ale to wiedzą tylko ci, którzy mieli okazję takim motocyklem po torze motocrossowym się przejechać.
No zdecydowanie samo tętno wyścigowe, można powiedzieć, od momentu startu do samej mety oscyluje cały czas w granicach tych, gdzie kończy się tutaj nasza wytrzymałość aerobowa i przechodzimy w beztlen, także mięśnie są zakwaszane, wymaga to odpowiedniego treningu, przystosowania naszego organizmu do pracy na tych najwyższych obrotach przez długi czas, no bo przecież po dwanaście, piętnaście, dwadzieścia, a nawet dwadzieścia pięć minut trwają wyścigi, więc naprawdę trzeba ostro przepracować zimę, tą kondycję budować wręcz latami, żeby być gotowym do rywalizacji na takim poziomie, do jazdy równym tempem przez te piętnaście minut i dwa okrążenia.
Po to, żeby ten Puchar Polski motocross zupełnie wyglądał inaczej, bo na razie to ja tylko słyszę takie historie, no już
I nasi liderzy pokazują, że właśnie tak zrobili, że oni poświęcili sporą część swojego życia na przygotowanie się do takiej jazdy, na przygotowanie się do walki i teraz zbierają za to laury, bo mogą tutaj pokazywać, jak świetnymi są zawodnikami i walczyć o zwycięstwo w drugim wyścigu klasy M X jeden B I C.
No właśnie, widzimy, że już tylko dwie minuty do końca tego wyścigu. Jestem zaskoczony tym, że Matecki nie decyduje się na atak, że nie ma możliwości zaatakować. Teraz oczywiście po wewnętrznej troszeczkę szybciej, ale jednak dalej, dalej Borkowski utrzymuje to rewelacyjne tempo. No ciężko, ciężko Mateckiemu w tym wyścigu dogonić właśnie Borkowskiego. No w tej chwili jest najbliżej, wydaje mi się, jak był do tej pory. To wynika oczywiście z dwóch dublowanych zawodników. Musiał Borkowski wybrać nie najbardziej optymalną nitkę, a nitkę, na którą pozwalali mu dublowani zawodnicy.
czterysta pięćdziesiąt. No słuchajcie, doszliśmy do Kolega mi nie wierzy, ale ja już o tym wspominałem wcześniej.
No najbliżej jest w tej chwili Matecki, ale czy to wystarczy, Eliasz?
Ja Jechałem, jechał Husqvarną po to, żeby
No jestem bardzo ciekaw, bo mamy już tylko półtorej minuty i dwa okrążenia do zakończenia tego wyścigu. No zawodnicy wiedzą, że czas się kończy. Borkowski musi odpierać ataki, ale to teraz presja robi się na Mateckim, żeby zdążył gdzieś dogonić Borkowskiego i spróbować go zaatakować, a ten robi świetną robotę, utrzymuje tempo. Tutaj teraz pięknie na stojąco po dziurach. Myślę, że to może być właśnie ta różnica, która pozwala Borkowskiemu na zachowanie odległości, na zachowanie sił i odpieranie ataków Mateckiego. Matecki troszeczkę więcej jeździ na siedząco, przyjmuje te wszystkie dziury w plecy, w kręgosłup, w ręce, no i nie ma sposobu, żeby właśnie podkręcić tempo i do, zbliżyć się do Borkowskiego.
No właśnie, szczególnie w tym fragmencie, o którym mówiłeś, było widać, że e, Wojciech Borkowski raczej jechał na stojąco i zyskiwał cały czas w stosunku do Kacpra Mateckiego. Wyglądało, jakby Kacprowi odrobinę brakowało sił.
Koła motocykle prawdopodobnie pięćdziesiąt albo i nie, które
Oczywiście, szanowni państwo, to są jakieś takie nasze predykcje, niekoniecznie tak to musi być, także ciężko to oczywiście ocenić z naszego stanowiska i łatwo to też Z drugiej strony sobie mówić, siedząc wygodnie na krzesełku i oglądając to na ekranie monitora w możliwie najwygodniejszych warunkach na torze.
albo to jest właśnie
Także to tylko tak wygląda z naszej perspektywy, natomiast no, na ten moment wygląda, że Kacper Matecki troszeczkę opadł siły i jednocześnie Borkowski korzysta z, z tego i cały czas równym tempem, bo obserwuję te okrążenia cały czas bardzo, bardzo równo, w okolicach dwóch minut dwunastu sekund notuje czasy Wojtek Borkowski teraz też, a za to Matecki dwie minuty czternaście sekund, także duża, duża różnica. Uspokoję też Państwa, że jeżeli chodzi o trzecie, czwarte miejsce i piąte, te odległości są również od tych zawodników dosyć duże, więc jadąc z naszymi liderami nie tracimy zbyt dużo bezpośrednich walk. Rozjechali nam się troszeczkę zawodnicy. Najbliższa walka to dopiero gdzieś tam szósta, siódma pozycja, no ale w tej chwili już tylko dwa okrążenia do końca tego wyścigu i wydaje się, że Borkowski przełamał tą odległość. Udało mu się odskoczyć, zbudował kolejne półtorej sekundy, w sumie już trzy sekundy przewagi nad swoim rywalem. Jeżeli nie popełni jakiegoś kardynalnego błędu, jeżeli pojedzie dalej tym wyśmienitym tempem, powinien ukończyć na pozycji pierwszej.
Ostatnie okrążenie na poziomie dwóch minut dwunastu sekund, dwie sekundy szybciej niż Kacper Matecki, także no doskonała jazda Wojciecha Borkowskiego. No i co ciekawe, to może sprawić, że właśnie będzie to jazda po zwycięstwo w tych zawodach. Pamiętamy, przy równym, przy równym stanie punktów w klasyfikacji generalnej zawodów, to lepszy wynik z drugiego wyścigu będzie miał znaczenie i zadecyduje o zwycięstwie. Także Borkowski na pewno jest tego świadom. Ma to z tyłu głowy, że jedzie nie tylko po wygraną w tym wyścigu, ale możliwe, że również po wygraną w całych zawodach.
Faktycznie e, zwróciłeś na to uwagę, e, że jeżeli Mateckiemu nie uda się zbliżyć, e, no to nie ma tutaj szans na zwycięstwo overall, jak to się mówi e, w klasyfikacji generalnej e, zawodów. Także e, no jestem e, bardzo, bardzo ciekawy, czy znajdzie jakieś jeszcze dodatkowe siły. O, właśnie teraz widzimy, e, jak walczy tutaj nasz dron, goni jednego, drugiego zawodnika, żeby pokazać Państwu e, z bliska, e, ile e, właśnie przyjmują te amortyzatory, ile sił działa na zawodnika, szczególnie na takim torze. No i zobaczmy, ostatnie okrążenie rozpoczyna nasz lider Wojciech Borkowski. Zobaczymy, czy wszystko pójdzie po jego myśli. No na pewno jest skoncentrowany, on wie, że teraz najłatwiej popełnić błąd na ostatnim okrążeniu, kiedy troszeczkę już głowa myśli o mecie, kiedy mięśnie też już są bardzo wyeksploatowane. No wtedy właśnie trzeba wznieść się na wyżyny koncentracji i myśleć o tym, żeby nie popełniać błędów, myśleć maksymalnie o tym, co dzieje się przed nami, patrzeć daleko i kontrolować wyścig, nie popełnić najmniejszego błędu, ale jakby Matecki troszeczkę bliżej. Nie wiem, czy też masz, Eliasz, takie wrażenie, ale jakby
Zdecydowanie jakby e, troszeczkę osłabł nam sił z Borkowski, albo to Matecki e, podkręcił tempo, mówi teraz albo nic, e, nigdy, e, jadę, e, wszystko co mam, rzucam na jedną kartę, jadę all in, jedziemy w końcu o zwycięstwo, w, <laughs> idziemy o zwycięstwo w całych zawodach, e, także e, czy, trzymaj się.
bardzo blisko Matecki. Oj, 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 tutaj jeszcze wtrącił się w to wszystko, o nie!
Teraz błąd i Matecki będzie wchodził po wewnętrznej, wyprzedza Borkowskiego i to on obejmuje prowadzenie w tym wyścigu. Jedzie po zwycięstwo w całych zawodach. Także świetna jazda naszego dotychczasowego lidera Borkowskiego, zaprzepaszczona na jednym zakręcie, a Kacper Matecki bez żadnych skrupułów wykorzystuje błąd Borkowskiego i obejmuje prowadzenie. Teraz jeszcze próba ataku po wewnętrznej. Borkowski do Mateckiego, ale Matecki szybko tutaj wyjeżdża z zakrętu i odjeżdża jeszcze kilka dodatkowych metrów, także już nic nie powinno wyrwać mu zwycięstwa w tym wyścigu. Kacper Matecki z kompletem punktów powinien zwyciężyć w tym wyścigu. No strasznie musi być teraz zdenerwowany Wojciech Borkowski. Miał zwycięstwo na wyciągnięcie ręki, ale wystarczył jeden błąd, jeden zakręt i to Kacper Matecki pędzi, żeby świętować zwycięstwo w pierwszej rundzie Pucharu Polski w klasie M X jeden B I C. Już tylko dwa zakręty zostały do mety.
No widać, że tam e, dublowany zawodnik troszeczkę przeszkodził, ale e, finalnie zwycięzcą e, jest e, nie kto inny jak Kacper e, Matecki na ostatnim okrążeniu. No tego się nie spodziewaliśmy. Wydawało się, że, że Wojciech Borkowski wybudował sobie wystarczającą przewagę. Już prowadził e, ten wyścig tak jak należy. Już go chwaliliśmy, e, że może e, witać się z gąską, że te zwycięstwo da mu e, zwycięstwo w generalce.
Ale zobacz, Michał, jaki czas ostatniego okrążenia Kacpra Mateckiego, dwa jedenaście. E, Odpalił jakiś tam faktycznie tryb rakietowy. Może faktycznie to była jednak ta taktyka, żeby zobaczyć, co tam trzyma w zanadrzu Wojciech Borkowski, żeby zobaczyć jego słabsze punkty i w decydującym momencie wykorzystać tą przewagę. No jeżeli tak to był, taki był zamiar Kacpra Mateckiego, no to prawdziwy z niego szachista.
Po profesorsku.
No to prawda, po profesorsku się zachował oczywiście. Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, jak tam dohamowywali do tego zakrętu, gdzie doszło do manewru wyprzedzania, e, przeszkodził właśnie ten dublowany zawodnik. Wtedy e, Wojtek Borkowski musiał wybrać e, inną nitkę. Motocykl już był złożony do tej e, wewnętrznej kolejny, no i zatańczył mu troszeczkę ten motor, stracił parę sekund i wykorzystał to e, Kacper Matecki, ale nie odbierajmy Kacprowi, e, dlatego że trzeba tam być. Musiał być na tym tylnym kole e, właśnie Wojtka, e, żeby e, móc e, zaatakować. Także e, tym bardziej, szanowni państwo, ogromne, ogromne brawa, wielkie gratulacje. No i my e, będziemy mieli teraz e, właśnie wyniki, szanowni państwo, e, to co już e, właśnie wiedzieliśmy. Kacper Matecki, Wojciech Borkowski i Grzegorz Druszcz.
No piękny wyścig. Wystarczyło nam dwóch zawodników, żeby móc emocjonować się niesamowitą walką o zwycięstwo, a tymczasem e, przypomnijmy sobie, jak wyglądał te wy-, ten wyścig i zapraszamy na powtórki.
Zobaczmy sobie oczami naszych e, kamer, jak to e, wyglądało. Jak zawodnicy wystartowali. Widzicie Państwo, że nawet te troszeczkę wyżej są te bramki, od razu motocykl staje delikatnie na koło. No świetnie wystartował e, nasz lider i prowadził wszystkie okrążenia poza ostatnim. Proszę sobie wyobrazić, jakie to musi być no, frustrujące dla tego zawodnika. Prowadził cały wyścig, wszystkie okrążenia. Jeden drobny błąd, e, który popełnił na ostatnim kółku, e, spowodował, że finalnie e, zajął drugą pozycję. No, był bardzo, bardzo e, blisko. E, no i nabierze na pewno sporo doświadczenia e, dzięki e, tym dwóm wyścigom.
Pamiętajmy jednak, że to dopiero pierwsza runda, także zobaczymy, czy zdoła przekuć w głód zwycięstwa tę, tą potyczkę. Wojciech Borkowski, no było, było naprawdę, działo się dużo. Kacper Matecki rozegrał to fenomenalnie, ale mógł tylko tutaj podkręcić ten apetyt na zwycięstwo. I mamy jeszcze raz tutaj w tą walkę Kacpra Mateckiego i Wojciecha Bor- Borkowskiego. No było, było bardzo tutaj blisko. Ale niestety tutaj wiedzieliśmy, był moment, że była spora przewaga. Kacper Matecki już sami zresztą myśleliśmy, że nic z tego nie będzie i może pożegnać się tutaj z rywalizacją o pierwsze miejsce, ale wraz z biegiem wyścigu im było bliżej do mety, tym rozkręcał nam tutaj się Kacper Matecki. To właśnie ten manewr wyprzedzania, kiedy objął prowadzenie, już nie spojrzał za siebie Kacper Matecki, dowożąc zwycięstwo w drugim wyścigu i całych zawodach klasy M X jeden B I C.
A tymczasem, szanowni państwo, na pewno słyszycie w tle, że na tor wyjeżdżają już zawodnicy klasy M X dwa. Także dziękujemy za M X jeden, czekamy na M X dwa.